Z nami Kamil Wojciechowski. Witaj ponownie, poznałeś już swojego przeciwnika. Jakie pierwsze wrażenia po ważeniu?
Jakie pierwsze wrażenia? No przede wszystkim jest dużo niższy. No, tak samo myślę, jak walczy w klatce, tak samo ma podejście do życia. No odważny z jego strony, że wziął tą walkę na tak krótki czas. Jeszcze dzisiaj tam męczył się z wagą rano, więc naprawdę czapki z głów. Podejmuje tutaj wyzwanie, duży szacunek. Też tak po walkach zawsze, jak oglądałem jego walki, to wita się z tymi przeciwnikami, jest taki miły, uśmiechnięty, dużo szacunku. Widać, że taka bardzo pozytywna osoba i to samo z jego twarzy bije. No sprawia wrażenie bardzo pozytywnego człowieka.
A miałeś okazję dzisiaj z nim porozmawiać?
Nie, ja nie jestem wielkim fanem rozmów z przeciwnikami.
Przed walką?
Przed, ale po też mi się jakoś, kurczę, nie zdarza. Jakby jest takie coś, że jednak po jakimś czasie to jakby jest naturalne dla mnie, ale jak się okładamy po ten, jakby nie idzie tego tak przełączyć od razu być może. Poza tym po tych walkach się tyle dzieje, chyba głównie to jest powód, że tyle się dzieje, człowiek ze znajomymi, telefony, wywiady dalej, zmęczenie, adrenalina, chcesz ten czas już spędzić też w gronie bliskich. No i tak jakoś się, mnie tam nigdy nie ciągnie, żeby ten czas spędzać z przeciwnikiem.
A powiedz mi po wczorajszym Media Dayu, bo no wczoraj generalnie było tak kameralnie, dzisiaj już tak reflektory w oczy. Czujesz już ten dreszczyk emocji przed dniem jutrzejszym? Koncentrujesz się, jak to wygląda?
Nie, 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 nie. Jutro poczuję około 13-14, mam wrażenie, ale nie mam czegoś takiego. Cały czas się skupiałem na tym, żeby się załadować, jeść i żeby było przyjemnie. Po co jakby dodatkowo się stresować, to jest tylko praca.
Jasne, a powiedz mi po wczorajszym Media Dayu, czy ty jeszcze jakiś masz trening, czy po prostu już tylko wyciszasz się, koncentrujesz, jak to wygląda te ostatnie godziny przed walką, ostatni dzień przed walką?
Nie, dziś już nic nie trenuję, po prostu czysty odpoczynek. Jutro może rano jakiś spacer, rozciąganie, może jakiś rozruch, ale to dosłownie taki <laughs> 5-minutowy akcent, żeby się pobudzić. A tak naprawdę zaczniemy się grzać przed walką, tak porządnie się przepalić i potem już waleczka, nie?
To o której pobudka?
Ech, wiesz co, no ja walczę późno, więc ja wychodzę z takiego założenia, że w opór śpię, bo to potem jakby, żeby mnie jakaś słabość, senność nie łapała w tej późniejszej fazie dnia, nie? To cały tak tydzień starałem się właśnie gdzieś później kłaść się spać i spać w opór, żeby to mniej więcej się lekko te 2-3 godziny przestawić, nie?
Jasne, słuchaj, zanim pozdrowimy sponsorów czy znajomych, to ściągnij teraz bluzę, żeby oficjalnie być tak.
Klub z przodu i gala.
Dobrze, w takim razie czas na pozdrowienia, czy dla znajomych, czy z trenerów, sponsorów, dla wszystkich, których uważasz.
No przede wszystkim osoby, które mi się pomagały przygotowywać do tej walki, tak, Nelson Club, INL Club, Fight Club, Silesian Cage Club, na sparingi też jeździłem. Przede wszystkim Jacek Bednorz, który najwięcej dla mnie poświęca czasu, Mati Teodorczuk, no i wszyscy, którzy gdzieś tam właśnie się w moim klubie przewijają. Osoby gdzieś tam mi bliskie, tak, moja dziewczyna Sandra, moja rodzina, za całe wsparcie. No i sponsorzy, którzy no, w tym sporcie bez nich byłoby bardzo ciężko. MD Dom, Domy z Drewna, Trattoria 24, Sauron Tattoo, Auto Active, Brokreacja, Sklep Furia, Wody Cars, Matlife, Bartosz Winczek, przygotowanie motoryczne też, Healthcore, Fachura Barber i Zapleciona jest. I jeszcze serwis Woźnica.
Słuchaj, no to cieszę się, że tyle osób cię wspiera, nie tylko mentalnie, ale też finansowo i z każdej strony. W każdym razie powodzenia jutro, wszystkiego dobrego.
Serdeczne dzięki, do zobaczenia.